Chcesz wydobyć dźwięk z przestrzeni, dwa razy pomyśl. Drgania fali mogą zburzyć nawet pomnik. Rozpada się na cząstki serce osoby, do której mówisz, gdy horyzont masz zbyt wąski. Czasami ponad swoje postaw innych troski. Dlaczego w to wątpisz? Rób tak jak dorośli. Jestem w tym słaby, dla mnie nie ma litości. Potrafię ciąć słowami jak uosobienie złości. I ani krzty w tym uczucia wyższości. Wręcz się wstydzę tego, jak potrafię być żałosny. Więc piszę taki song dziś, by przypomniał mi, gdy znowu postanowię zbłądzić. Płyniemy na fali, gdzieś między słowami, nie dostrzegamy brzegów oddali. Bo w oceanie jesteśmy mali, łatwo przychodzi nam być draniami. Każdy powinien spojrzeć w przeszłość, nie tylko w przód. Masz tam worek doświadczeń, może użytek zrób, nie chcesz? No cóż. Nie będę zmuszał ani zmieniał nikogo na już. Będę się śmiał, jak będziesz leciał po bukiecik róż, którym zechcesz przekupić znaczenie swych wcześniejszych słów, bo nimi sprawiasz ból. Ile razy chcesz powtarzać taki schemat? Nic nie naprawiać, na lepsze się nie zmieniać. Lata przeminą, szybko zacznij je doceniać. Przyjdzie taki dzień, w którym będzie już za późno, by wybierać. Post agresji w stronę bliskich to słaby pomysł. Nie mówię o cielesnej, nie rób patoli. Dowiedz się o tym, że werbalna nawet bardziej boli. Zostawia w głowie rany niczym nabój pełen soli. Więc pomyśl sam, czy nie jesteś epicentrum przyczyn?
Czy w tym, co mówisz, nie wyczuwa się goryczy? Czy czasem krzyczysz?
A może stoi ktoś obok i może tego kogoś to dotyczy? Widzisz, jak ryczy?